Aga, witam Cię bardzo serdecznie. Już za moment dołączy też, mam nadzieję, do nas Marcin. Wyglądaliście, tak, poszedł po wodę. Wyglądaliście spektakularnie na ściance. Czy to jest takie preludium do no, wieczoru walentynkowego, który już niebawem?
Preludium, wiesz co, może preludium do dnia jutrzejszego, bo jutro trzynastego lutego i nasz koncert walentynkowy w T V P dwa, na który serdecznie zapraszamy. Potem walentynki. Walentynki spędzimy raczej na sali prób, bo cały czas jesteśmy w próbach do naszego spektaklu siedem, więc nie mamy dnia wytchnienia.
Jak Wam idzie?
Dobrze, aczkolwiek jak wszystko, nic nie jest usłane tylko różami, więc są różne wzloty i upadki. No bo to jest taki proces, tak? Oczywiście mamy w tym bardzo dużo radości tworząc to, bo to takie nasze.
Szanowni Państwo, witamy na premierze filmu Wichrowe Wzgórza.
Ale, ale są różne też wyzwania na tej drodze i to jest całkowicie normalne.
Uprzejmie informujemy, że oficjalne otwarcie premiery odbędzie się za pięć minut w sali numer pięć, znajdującej się po prawej stronie ściany.
A powiedz mi, kiedy się bardziej stresowałaś, no tak naprawdę ucząc Marcina, bo jednak to ty tutaj jesteś profesjonalną tancerką, czy podczas treningów do Tańca z Gwiazdami, czy teraz, kiedy robicie i realizujecie swój projekt?
Kiedy się bardziej stresowałam? Wiesz co, chyba tam w ogóle stresowaliśmy się dużo bardziej ze względu na taką ogromną presję, że jesteś poddany ocenie um, co tydzień. A tutaj robimy swoje, na własnych zasadach, tańczymy do muzyki, którą kochamy. Wszystko jest takie nasze, tak jak chcemy. Są inne wyzwania, ale to nie, to są zupełnie inne emocje, zupełnie. I tutaj też nie jest, oczywiście ja Marcinowi czyszczę, jak ja to mówię, ruchy, te wszystkie choreografie poddajemy temu też te, treningowi technicznemu i, i mu pomagam, ale, <laughs> ale tutaj jesteśmy jak dwójka aktorów, którzy spotykają się razem na scenie. Chodź do nas.
Przepraszamy tylko na chwilę.
Nie, nie, chodź, <laughs> zostań już, zostań. Ci, którzy współpracują razem, a tutaj już nie ma tej...
Hej.
Mm, mówię o naszym spektaklu i próbach, że nie ma tej em, takiej, nazwijmy to hierarchii, czy czegoś takiego, że jestem panią profesor, trenerką, a, a, a Marcin jest uczniem, tylko, e, tylko jesteśmy dwójką aktorów, którzy spotykają się na scenie i mają razem zagrać, stworzyć, jest.
Dwugłowym smokiem.
Jak myślicie, większość osób trzyma za was kciuki, czy są też takie, które no liczą, że ten spektakl się nie powiedzie?
Wiesz co, świat jest kolorowy, pewnie są i takie, i takie osoby. I zawsze będą, przy każdym projekcie.
Czy wy podczas tego projektu odkrywacie jakieś rzeczy, jakieś sytuacje, których jeszcze do tej pory nie odkryliście?
Myślę, że codziennie odkrywamy coś, zaskakujemy się i uczymy się siebie cały czas, bo to są zupełnie, to jest jakaś taka nowa rzeczywistość, mimo tego, że Taniec z Gwiazdami, gdzie tańczyliśmy, był takim skokiem na głęboką wodę, bo tam tych czynników jest bardzo, bardzo dużo i poznaliśmy się <laughs> bardzo dobrze przy tym projekcie.
Codziennie. <laughs> Codziennie. Teraz też się poznajemy bardzo dobrze.
Ale przy każdym, bo i przy audiobooku, przy audioserialu, bo to zupełnie nowa rzeczywistość.
To prawda. Wiesz co, to jest zupełnie inna przestrzeń, ale na pewno jesteśmy razem w takiej przestrzeni teatralnej, gdzie ten udział procentowy jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i to mi się bardzo podoba, niezależnie od tego, czy to jest taniec, czy to jest teatr słowa, czy ruchu, czy czegokolwiek, jakiejkolwiek innej formy. Jesteśmy w tym razem i jest to takie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. To jest bardzo przyjemny podział. No bo w programie było inaczej.
Ale też spędzając tak dużo czasu razem, e, czy wy na przykład nie macie po prostu po ludzku siebie dość?
<laughs>
No bo pracujecie razem, żyjecie razem.
Nie. Po ludzku nie. Po ludzku nie. Wiesz co jest szczerze, jak ja to zawsze mówię, szczerze do krwi. Wszystko jest jasne, nie ma dywanów, pod którymi się coś ukrywa. Jak coś się dzieje, to rozwiązujemy to od razu, więc to jest ekstra.
A czyj to był w ogóle pomysł, żeby stworzyć taki spektakl?
W zasadzie,
No i co powiesz?
w zasadzie ten rok temu, gdzieś na wiosnę zeszłego roku, ty pierwszy raz rzuciłeś taki pomysł, a potem rozmawialiśmy i...
To prawda. To prawda. Wypadkowa rozmów, które trwały trzy miesiące. Mniej więcej.
A potem, kiedy nauczyłeś się tańczyć, to ja powiedziałam, że to musi być spektakl taneczny. Nie tylko spektakl dwójkowy, ale że tego tańca musi być też tam bardzo dużo.
Trzymamy bardzo mocno kciuki. E, zastanawiam się, Aga, czy miałaś na przykład też, wiem, że jesteś teraz zajęta swoimi projektami, ale startuje Taniec z Gwiazdami. Czy jednak było takie poczucie, że szkoda, dzień dobry, dzień dobry, Wojtuś, e, no, że szkoda, że nie zobaczymy cię w tej edycji?
Szkoda, to prawda.
<laughs>
Ale będzie, będą kolejne.
Nie no, teraz jest spektakl, wiesz, my nie tylko teraz jesteśmy w trybie przygotowań i prób, ale też potem gramy w niedzielę, nie jedną, bo mamy całą trasę w marcu, w kwietniu po Polsce. Serdecznie zapraszamy, więc to byłoby po prostu fizycznie niemożliwe.
I trzymamy kciuki za wszystkich uczestników oczywiście.
Absolutnie.
Ale ta data taka jest, no właśnie, w niedzielę, bo to też wtedy, kiedy odcinki na żywo Tańca z Gwiazdami. To taka, taki przypadek, czy, czy tak?
Która data?
No waszych spektakli, bo nawet sprawdzałam.
Różne są, gramy w czwartki, wtorki, środy, piątki, soboty, niedzielę.
Różne, gramy wtorki, poniedziałki, środy, soboty, niedzielę
Nie, gramy dwadzieścia trzy razy na przestrzeni marca i kawałka kwietnia i maja kawałka.
i maja kawałka.
Nie, w różne dni tygodnia.
A będzie jakaś para, której szczególnie kibicujecie w Tańcu z Gwiazdami?
E, od siódmego odcinka powiem wam, a na razie będę się przyglądał i patrzył, jak się pocicie. <laughs>
Ale Aga, wspomniałaś, że będzie jeszcze dużo edycji, to co? To nie jest tak, że to jest rozdział zamknięty w twoim życiu. Nie jesteś Aga, poczekaj.
Wiem, ale ja tylko, ja tylko po prostu nerwowo kiwam głową. <laughs>
Nigdy nie wiesz. Ja już naprawdę nauczyłam się w swoim życiu, że Że nie wiesz, co przyniesie przyszłość, masz tylko teraz, żyj tu i teraz, a nie zaglądaj specjalnie w przyszłość i za wiele nie planuj i niczego się nie spodziewaj, bo nie wiesz, co będzie.
Zobaczymy. To prawda.
Ale na pewno wiemy, że teraz premiera filmu Wichrowe Wzgórza. Wyglądacie wspaniale, bawcie się dobrze i udanego weekendu.
Dzięki.
Dzięki, wszystkiego dobrego.